Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś mamy otwieranie anielskich star dropów. Nie wiem, czy jedenaście, czy dwanaście, albo dziesięć. Jest. Szybko. Koniec konkursu, to wiem. No to dziesięć star dropów mam. Odbierzamy o dwieście błyskotek. I... I... Skin.
Nie, post.
Postać! Epic. Ja cię kręcę. Raz, trzeci już. Nic nie ma. Czwarty. Nie ma nic. Piąty. A chyba będzie spray. Tak. Szósty. Nic. Ós, siódmy. Bo nie wiem, który nawet jest. A chyba ostatni. No i nic. Nie, teraz dziesiąty. No spray. Teraz. Nie, ikona gracza. O, za darmo jeszcze dwa sklepy są. To otwieramy. Nic. Nic. Musimy przetestować nową postać. Ulepszenie. W sumie na ile, ile mogę, bo tutaj to będzie w piąty poziom. A, jakiś fajny skin, no i jest taki. Najpierw muszę w ogóle zobaczyć, jak tutaj się gra. A tu jest... Czy knockout trzeba grać? Nie wiem, ale sweet. Nie, starcie solo. Zobaczmy, czy ta postać jest jakoś znakomita, czy nie. Może jakoś, albo nie. Krówka jest. I serca kotlek. Nie, czy to był ten gadżet, co on takie coś rzucał? Czy to właśnie ten ult był, co on rzucał te kostki? Już nie pamiętam.
Okej, i... Dobra. Super cubesiki. Ole, dostał heada! O Boże. No. Idź stąd. Nie, to był ult. Nie, co to robi niego ult? Ja już nie wiem, co robi jego ult. Czy ten gadżet robi jednak. Ok, leży. No dalekie. Czy nie wiem, czy do końca robi niego ult. Gdzie on jest? Jest! Sam! Sam. Po co on do mnie szedł? Skoro jak ja mu tak musiałem zostawić heada. Świetnie teraz poszedłem. Kolejna. A na środku. W ogóle obok mnie. Ja walczyć o to samo. Bo założę jednego heada i sprzedać już leży. To do, dwa, no trzy heady. No ogólnie do tej chętki to mu szybko weszło. O, też ten sam. Siema. Siema. Siema, siema. No nie! Ole trafił. No mamy już pięć, sześć. Parę cubesingów. No tutaj tarę. Raz. I dwa. Czekam, że jak się gadżet, to te kostki robi. To bo on to robi chyba te kostki, jak pamiętam dobrze. Tu jest Emz. No trochę. Mogę powiedzieć, że no Emz będzie łatwo. Gdzie ona jest? Jest! Druga wygrana z rzędu na nim. I druga klasa już. Łatwo, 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 łatwo.
Ogólnie Melody jest niby mitykiem. Tylko że ona strasznie jest dla mnie jakaś... Nie jest taka dobra. Melody. No taka średniowa. Na mityka. Może na pika bym się dogadał. Tyka, po co? O! A ja w tym sam przez bloki. A dobra, już rozumiem jednak. Tego ulta. Dobra, jednak on jest dobry. Bo jak to położę sobie, to przez bloki mogę. A ty co tu chcesz? Bas. Masz raz. Co tu się dzieje? Uciekaj, Rosa! Kolejna wygrana. Dobra. Teraz jak widzimy sobie do lobby. Ikona gracza. I... I monety pewnie. No monety. Musimy jedną... O! Ale może zwykłego sobie trafimy. No nie. Pan miał tego, nie? Tato ten gadać. Trzeba jedną wygrać, jeszcze mamy dwie. Anielski star dropy. Nigdy bym się nie spodziewał, że wydropię anielskiego star dropa. Ogólnie postać, pomyślałem, że one to po prostu tylko są skiny, bo nic więcej nie dadzą. No widać. O, bi! O, bi! Piąte. A to nie starczy chyba pasy, nie? Szóste. Ja miałem na nim pasę? Nie, nie, nie miał. Nie, nie wiem. Ale dostał heada, heada, heada. Hedik, hedik leży. Hedik, hedik, papa. O.
Sandy. Brock. Jan Brock. Jan Brock! Tak jest. Kogo by tu trafić? Nie ma nikogo. Chodzimy dalej. Nita koteletita. Ale walka. Zacięta. Ja misiu zaraz robi. Hedzi, hedzi, klezus. Pięć pucharków. No i mamy. Nic. I nic. Aż ale to czy nie przyjął, bo mogę go ulepszyć. A jak tu można, to tu będę chyba miał tysiąc, nie? Tu mam tysiąc. Się unboxing. I jeśli będziecie po prostu dać więcej sub-, będziecie dać subskrypcję lub więcej lajków, to ja się staram więcej na pewno robić anielskich star dropów i też szybciej mam zrobić opening legendarnego star dropa za dziesięć tysięcy, sześć tysięcy pięćset. Tego nie będzie ciężko to zrobić. Ale postaram się w tym tygodniu, jeśli będę grał samemu też, dzisiaj też na odcinkach. Gosią tą postacią będzie bardzo łatwo, bo mają bardzo małą rangę i ogólnie trochę też się pozmieniało u mnie, bo oni wydrobiłem na wakacjach. Draco zrobiłem za kredyty. I to tyle. Co było w wakacjach zrobione, a teraz kolejny epik do kolekcji. Ogólnie jeszcze z takich, których nie grałem, z tych nowych epików, z których grałem, grałem jeszcze, tu nie było właśnie Shade'a i właśnie tego. Nie było. Mhm. Nie jeszcze. Więc widzę, będę z wami się żegnał. Zostawcie dwadzieścia łapek w górę i nagramy kolejny odcinek. Na razie i cześć.